Cześć. Tak jak widać, Johnny stoi obok husarii. Niestety nie zbieramy, chociaż jest bardzo duże jeszcze zainteresowanie. Husaria wykończyła jeden ciągnik, wykończyła drugi ciągnik. No i cóż poradzić. Trzeba niestety rozbierać. A cała awaria jest przyczyną tego, czy cała przyczyna awarii jest z uszczelniacza poszedł olej, czyli najprawdopodobniej łożysko się posypało. No i niestety trzeba rozebrać. Już tutaj odkręciłem konsolę. Olej jest już wypuszczony. Także pomału tu. O, jak widzicie, konsola już spadła. Wisi na jednej śrubie. Także to już rozbieram. Teraz trzeba się dostać tutaj, rozkręcić te śruby. Tutaj i pod konsolą jest kilka. Także niestety trzeba działać. O wszystkich postępach będę Was informować. Cześć.